A wracając do tego pańskiego pomysłu w sprawie E T S u, jak pan sobie to technicznie wyobraża?
Wystarczy przestać pobierać opłaty za emisję dwutlenku węgla, one i tak trafiają do skarbu państwa, to jest w gestii polskich władz. Po prostu przestańmy je pobierać. Byłem parę dni temu w Bełchatowie, gdzie prezydentem jest nasz człowiek Mar- Patryk Marian i on mi powiedział, że w Bełchatowie mieszka około pięćdziesiąt tysięcy ludzi. W tej kopalni i elektrowni pracuje trzynaście tysięcy osób, i która produkuje dwadzieścia procent prądu dla całej Polski. Zamknięcie tego w ciągu paru lat, co jest niestety planowane, sprawi, że raz, że Bełchatów stanie się wymarłym miastem, tam nie będzie gdzie pracować, a my nie będziemy mieli prądu, będziemy musieli go pewnie kupować z Niemiec. To jest szalona polityka. P G E co roku płaci chyba dwadzieścia miliardów opłat za E T S. Za to bez problemu można zbudować elektrownię jądrową. Niestety rząd brał te pieniądze i zgodnie z ra- raportem N I K u nie wiadomo na co wydawał, zdaje się jeden procent szedł tylko na transformację energetyczną.
Kto stoi za raportem w sprawie Karola Nawrockiego? Konfederacja, pańscy ludzie czy ludzie Przemysława Wiplera?
Nie, my się takimi rzeczami w ogóle nie zajmujemy.
No w ogóle wcale. To nie, nie będziecie stosować czarnego P R u wobec rywali pańskich?
Oczywiście, że nie. A s- No przepraszam, czy ja kiedyś szukałem haków na jakichś ludzi, jakieś raporty publikowałem?
Ale myśli pan, że ja uwierzę w to, że jak ja pytam, czy ktoś szukał haków, to ten ktoś powie tak, szukałem haków.
To jest w ogóle nie mój styl prowadzenia polityki. No ale panie redaktorze, z drugiej strony, jak mnie pan o to pyta, a pan od razu mówi, że tak pan nie wierzy w moją odpowiedź, to po co pan się mnie pyta?
No bo nie wierzę politykom.
A bardzo słusznie pan robi, ja też nie wierzę politykom.
Dobrze, no to...
Natomiast to nie jest nasz raport, to nie jest raport, sobie wierzę.
A pan sobie sam wierzy?
To nie jest raport Wiplera, to jest jakaś plotka rozpuszczana na mieście przez jednego z wielu licznych wrogów Wiplera, więc przynajmniej on to tak tłumaczy. To jest jakaś wewnętrzna rozgrywka PiSu. Ktoś w PiSie zamówił ten raport, żeby prawdopodobnie zaszkodzić Nawrockiemu. Być może sam Kaczyński go zamówił, żeby dowiedzieć się w ogóle, kim jest Nawrocki. Bo to jest dobre pytanie, kim jest Nawrocki.
No Mariusz Błaszczak tutaj dementował tę informację.
Polska nie wie, kim jest Nawrocki. I widocznie w PiSie też nie wiedzieli, kim jest i musieli zamówić na niego jakiś raport, żeby dowiedzieć się w ogóle, kogo wystawiają w tych wyborach.